Możliwe, że gospodarze wreszcie odkują się w tym biegu, no i pojadą lepiej od gości. Taki początek jest na pewno wymarzony dla fanów z Golęcina. No i w tej chwili on zaczął się jakby realizować. Rzeczywiście ruszyli na dwa pierwsze miejsca, ale absolutnie nie zamierza odpuszczać Brady Kurtz. On w tej chwili pod łokieć próbuje wejść Aleksandra Łoktajewa, ale Łoktajew to niesamowity walczak, on na pewno jeszcze zaszaleje. Brady Kurtz jeszcze napędza się, jeszcze próbuje ścigać Aleksandra Łoktajewa, no i w tej chwili zobaczymy, jak to będzie przy wyjściu z kolejnego łuku, ale Łoktajew już przemknął mu przed nosem, tyle tylko, że Kurtz jednak koniec końców zdołał się w tej chwili przecisnąć, przynajmniej na razie na drugie miejsce. I teraz przeciwległa prosta, ostatni wiraż za chwilę. Łoktajew zna tutaj każdą pięć ziemi, ale czy będzie w stanie jednak jeszcze powalczyć? Ale nie, właśnie nie dał rady. Bardzo interesująco może potoczyć się walka i rozpoczynają świetnie zawodnicy gospodarzy. Jepsen Jensen i atakuje także Szlauderbach w tej chwili na drugie miejsce. Próbuje przesunąć się Brady Kurtz, będzie tam ten walczak na pewno jeszcze robił swoje. Skoro udało mu się na tym torze pokonać Łoktajewa, to co dla niego znaczy Szlauderbach, co dla niego znaczy ewentualnie Jepsen Jensen, ale to chyba też będzie już nieosiągalne, chociaż zobaczmy, jeszcze naciska, ale jednak, jednak Brady Kurtz znów na dystansie potrafił połknąć przynajmniej jednego zawodnika.
Start i już zawodnicy równo spod płotu. Dobrze Kurtz teraz próbował się założyć na e, swoich rywali. Jeszcze trzyma e, tę prędkość, aby minąć i tam dobiera się do skóry dwóm zawodnikom gospodarzy, a ci znakomicie wystartowali i są na dwóch pierwszych miejscach, a więc kolejny fantastyczny bieg w wykonaniu Skorpionów. Teraz dopiero, teraz Kurtz już minął jednego, Mateusza Dula. Tak to chyba miało wyglądać, ale zobaczymy, jak będzie wyglądała dalej ta rywalizacja między dwoma Australijczykami. Kurtz teraz mija także i Ryana Douglasa i już wysforował się na czoło stawki. Już ta przewaga wyraźnie rośnie, a tutaj toczy się walka o trzecią pozycję. Mateusz Dul spada na ostatnią pozycję, próbuje jeszcze walczyć wściekle z Kacprem Tkoczem. Oni walczą o punktach, tam niebezpieczna sytuacja. Tymczasem na mecie jest już Kurtz i tutaj mija Mateusz Dul Kacpra Tkocza.
Popatrzmy, co się tutaj wydarzy. Fantastycznie rozpoczął ten bieg. No, teraz wypchnięty zostaje Łoktajew, ale fantastycznie rozpoczął w kasku żółtym Brady Kurtz. Teraz dołączył Jakub Jamróg. No i przeciw tej tezie, którą postawiłem, że tu może być bardzo ciekawie. Teraz postawiło z kolei motocykl jadącego w kasku niebieskim Jepsena Jensena, ale już wzięli w kleszcze w tej chwili swojego rywala, chociaż tam szaleje nieprawdopodobnie Jamróg. Jeszcze nie mieliśmy upadku w dzisiejszym meczu, oby tak było do końca. Jamróg rzeczywiście niesłychanie ambicjonalnie toczy walkę. No kończy się to, proszę Państwa, wynikiem trzy do trzech i oczywiście wciąż dwa punkty drużyny rybnickiej.
No i rozpoczęli równo, walka niesamowita, ale w tej chwili Kurtz przesunął się na pierwszą pozycję, a tam jeszcze zablokowany nieco Łoktajew. No i w tej chwili niestety dla zespołu gospodarzy nie układa się ten scenariusz dobrze i raczej będzie potwornie ciężko już tutaj to poprawić. Jest absolutnie największym bohaterem drużyny Rowu Rybnik. ROW Rybnik wygrywa, ale pamiętajmy, że do piętnastego biegu to zwycięstwo wisiało absolutnie na włosku, a to właśnie Brady Kurtz, główny architekt, bo gdyby nie te jego fantastyczne pościgi, te walki, to na pewno Rybniczanie byliby bez zwycięstwa.